Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszny deser. Bardzo szybki, roladę z naleśników z truskawkami. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę, zaglądajcie na Insta i gdzie to jeszcze? <laughs> Na Facebooka oczywiście. To co, kroimy? Poszło, ona powinna posiedzieć trochę. O, tu się tam śmietanką i serkiem. No, ale wygląda fajnie. Sezon truskawkowy w pełni. Jest maj i są truskawki. Przeważnie pamiętam, były na początku czerwca i to były bardzo drogie. W tym roku już, już właściwie chyba jesteśmy w połowie sezonu. Ja akurat w ogrodzie nie mam truskawek. Piękne, dojrzałe, super słoneczko świeci, więc są słodziutkie. I dzisiaj zrobimy taką fajny taki deser, roladę naleśnikową. Więc przygotuję ciasto naleśnikowe. Tu wlałam tak pół, pół szklanki mleka, do tego dodaję pół szklanki mąki. I damy jedno jajko takie małe. To jest akurat zielononóżki. Zobacz, taka zielona skorupka, widać? Widać. Tak. I rozmieszamy. I chwilę odstawimy. Ja właśnie lubię, jak to ciasto chwilę postoi. To robię szybko. Truskawki są czerwone, mają zielone końcówki, a zrobimy sobie ciasto zielone. Dołożę barwnik. Niedużo. Na koniec łyżeczki. Ale to naprawdę niedużo. sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki. Teraz przygotowuję nadzienie do tej rolady, bo na, tam ciasto chwilkę niech tak się od, odstoi. I zmiksujemy na sztywną pianę. Do śmietanki dodaję łyżkę cukru pudru i miksuję. I do śmietanki dodaję mascarpone sto dwadzieścia pięć gramów, połowę pudełeczka i miksuję. I teraz rozgrzałam patelnię specjalnie do naleśników i posmarowałam tylko papierem z tłuszczem. I teraz troszkę takie grubsze, żeby mi ta rolada się nie rozwaliła. I ja usmażam dwa naleśniki i z takiej ilości zrobię roladę. Tutaj tą masę serowo-śmietanową przekładam na naleśniki. Część sobie zostawiłam do ozdoby. Rozsmarowałam masę. I teraz ułożymy tutaj truskawki, damy całe na początek. I teraz zawijamy. To delikatne. O. Błyskawiczna rolada truskawkowo-naleśnikowa. Gotowa. Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.